Wejście w świat. Na początku był zgrzyt i błyskanie nożyc w skrawkach brązowego pluszu i sukna, brzęk szklanych paciorków szykowanych na oczy, pisk i mruczenie sprężynek zawijanych skrzętnie w brzuszki paku i gałganków. Był stukot maszyny po formach oddzielnych łap, łbów i korpusów i skrzyp igieł, haftujących jedwabiem dowcipne nosy i wdzięczne pazury. A nad tym wszystkim unosił się nieprzerwany gwar wesołych głosów kobiecych i śpiew zawieszonego w klatce u okna kanarka. Robotnice śpiewały tra la la, tra la la. Kanarek wtórował tirli, tirli, tiur, tiur, tiur. A dwie maszyny odpowiadały sobie wzajem łomot, łomot, tak, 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 tak. Kiedy i jak przestałem być tym wszystkim naraz, a stałem się ostatecznie doskonałym, artystycznie wykończonym misiem. Czuję jeszcze, jak przebierają, skubią i szczypią bez końca oddzielne części mojej rodzącej się postaci. Gniotą je, przybijają, szyją. Sprężynka pomimo woli mruczy, czy to tak będzie zawsze? Nie, skończyło się. Ktoś mówi nade mną tonem głębokiego zadowolenia. No, ten mi się udał. I oto jestem już porwany i podniesiony wysoko w górę. Przez jedno mgnienie oka widzę z bliska zadarty nos i błyszczące oczy mojej życiodawczyni. Potem cały szereg podniesionych w moją stronę, szeroko roześmianych twarzy innych robotnic. Stukot maszyny i trele kanarka.